Dobrze, jesteśmy po meczu Siarka Podlasie, wynik 1-2. Prosimy o komentarze tradycyjnie od trenera gości, zaczniemy. Prosimy.
Na pewno był to mecz, który mógł podobać się kibicom, ale myślę, że ja mogę o grze swojej drużyny powiedzieć, że zagraliśmy dziś naprawdę bardzo słabe spotkanie. Zagraliśmy dramatyczny mecz, ale to co najważniejsze, potrafiliśmy już po raz kolejny na przestrzeni tych kilku, kilku kolejek wrócić do meczu i mimo że przegrywaliśmy, to dzisiaj bardzo się cieszymy, ponieważ wygrywamy, tak jak powiedziałem, bardzo słaby mecz. Nie, zespół Siarki nie wykorzystał dwóch karnych, my również, ale no to, co się stało gdzieś tam w doliczonym czasie gry, to na pewno daje dużo radości, przestrzelony rzut karny i tak jak mówię, mecz, z którego nie mogę być zadowolony, nie mogę być zadowolony z gry i z jakości, jaką dzisiaj zaprezentowaliśmy, ale tak jak wspomniałem, dzisiaj mniejsze tego wyjazdu ciężkiego terenu, po bardzo trudnym, po bardzo ciężkim meczu wracamy z 3 punktami. Dziękuję.
Ok, prosimy trenerze.
Dzień dobry. Przede wszystkim gratulacje dla trenera gości i zespołu gości, bo trudno się nie zgodzić z tą opinią, że nie był to wybitny występ, jeżeli chodzi o Podlasie. Natomiast dzisiaj nie chciałbym się rozwodzić, bo jeszcze emocje we mnie grają i jakby nie chcę powiedzieć czegoś, czego potem będę żałował. Chciałem podziękować kibicom za doping. Mimo wszystko zespołowi za to, że naprawdę zagrał niezły, niezły mecz. Brak konsekwencji, szczególnie po bramce na 1-0. Dwa głupie błędy, szczególnie pierwszy przy bramce na 1-1, stały fragment gry, bez krycia. Druga, gdzieś tam lekkie takie podłamanie zespołu po postaci bramki na 1-1, 2-1 i mimo tej całego takiego nieszczęścia w tych ostatnich 20 minutach dostajemy jeszcze rzut karny, go nie strzelamy, drugiego w tym meczu. Więc to na pewno jest taki cios dla nas. Ciężko będzie nam się teraz przez te najbliższe kilkadziesiąt godzin zmobilizować do tego meczu z Hutnikiem Kraków, a wiemy, co czeka nas po Hutniku. Mecz o 9 punktów w Połańcu. I teraz nie będziemy rozdrapywać ran, nie będziemy tutaj rwać sobie włosów z głowy, tylko po prostu musimy jak najszybciej dojść do takiego komfortu psychicznego u zawodników, szczególnie bo oni wiedzą, że mieli wszystko w swoich rękach, a jednak to wypuścili. W konsekwencji tracimy dzisiaj 3 punkty bardzo ważne dla nas, jeżeli chodzi o układ w tabeli. Piłka jest zawsze grą niesprawiedliwą, więc czasami ja zawsze swojemu zespołowi powtarzałem, że Czasami styl nie musi iść w parze z wynikiem. I dzisiaj mamy tego dobitny przykład, bo można było spokojnie z tego meczu przynajmniej wyciągnąć to remis. Nie mamy nawet jednego punktu. Temat duży do przemyśleń, ale gramy dalej, nie poddajemy się. Dziękuję. Dziękuję też.